Waldemar Buda, wiceminister inwestycji i rozwoju w studiu Radia Łódź. Witam, dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Wczoraj Komitet Polityczny Prawa i Sprawiedliwości, ustalane listy kandydatów do wyborów parlamentarnych. Czy pan już wie, które miejsce na liście w Łodzi?
Nie, to jeszcze nie jest rozstrzygnięte. Będzie zatwierdzanie tych list. Częściowo one są zatwierdzone dopiero wczoraj. Wiem, że jeszcze lista łódzka, zdaje się, jest przed obróbką. Czekamy spokojnie. Myślę, że to jest kwestia kilku, kilkunastu dni.
Ale wstępna taka lista w Łodzi jest już przygotowana, podejrzewam.
Tak, ale no, o wstępnych listach to się nie rozmawia, więc poczekajmy na ostateczną.
A tak bliżej początku to miejsce na łódzkiej liście?
Naprawdę nie chciałbym tego rozstrzygać. Dla mnie też to miejsce nie jest najistotniejsze. Ważne jest to, żeby rzeczywiście kandydować, żeby oddać się pod osąd wyborców i to jest istotne miejsce. Jak ktoś będzie chciał na kogoś zagłosować, to i daną osobę znajdzie na tej liście.
A które było miejsce 4 lata temu?
Piąte.
Piąte.
Piąte miejsce, trzeci wynik, także no, jestem optymistą.
Pełnomocnik rządu do spraw partnerstwa publiczno-prywatnego. Taką funkcję pan pełni od wczoraj. Można powiedzieć, że to bardzo poważne i trudne zadanie, ponieważ to partnerstwo publiczno-prywatne w Polsce no, jakby nie sprawdza się do tej pory chyba.
To prawda, my od 2005 roku mamy ustawę, która już w zasadzie pozwala w tej formule realizować inwestycje. Natomiast przez te 14 lat tak naprawdę myśmy dopracowywali ekosystem prawny, można powiedzieć, czyli to wszystko, co by pozwalało w sposób dość taki łatwy, nieutrudniony korzystanie z tej formuły. I mi się wydaje, że ten etap zamyka taka nasza duża nowelizacja z 2018 roku. Ona weszła w życie, ona była z lipca, ona weszła w życie we wrześniu, czyli mamy niecały rok obowiązywania tej ustawy i nasza analiza jest taka, że cały system prawny jest już właściwy do tego, żeby naprawdę zachęcać i naprawdę zwielokrotnić ilość zamówień w tym trybie. Natomiast widzieliśmy też taką potrzebę, żeby wzmocnić rolę koordynatora na poziomie rządu w tym zakresie, tak żeby od samego początku było jasne, kto w rządzie danym zadaniem się zajmuje i mnie ta rola przypadła. Bardzo się z tego cieszę, ponieważ bardzo się interesowałem od zawsze partnerstwem publiczno-prywatnym i chciałbym, żeby samorządy miały, bo to przede wszystkim jest do samorządów kierowane, żeby miały alternatywny sposób finansowania inwestycji. Bo dzisiaj jest wiele potrzeb w wielu miastach. W większości, jak się zapyta, oczywiście zawsze ktoś powie, że można było robić więcej. Mieszkańcy oczekują większej ilości inwestycji. Natomiast w oczywistym jest to, że przecież nie na wszystkie inwestycje są zapewnione środki, czy to europejskie, czy własne. No, trzeba jakoś to dzielić i wskazywanie na inne drogi możliwości finansowania niektórych inwestycji jest przez samorządy oczekiwane wręcz. Ja rozmawiałem na ten temat na Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu, gdzie byli przedstawiciele większości samorządów z Polski i one z wielką aprobatą przyjęły chęć wsparcia samorządów w zakresie partnerstwa. Chciałbym powiedzieć, że nasza rola jako Ministerstwa Inwestycji i Rozwoju i pełnomocnika jest właśnie taka, żeby pomóc samorządom w realizacji ich zamierzeń inwestycyjnych.
Minister Kwieciński mówi i przekonuje, że to partnerstwo publiczno-prywatne to ma być jeden z takich głównych sposobów na przyszłe finansowanie inwestycji.
Może nie głównych, bo my byśmy chcieli osiągnąć średnią europejską. Średnia europejska to jest 15-20% inwestycji rocznie w tym trybie.
A teraz w Polsce ile to jest?
W Polsce to jest 1,5% się zdarza, w zależności od roku. Natomiast jest to naprawdę sporo, sporo mniej i chcielibyśmy, żeby dojść, to nie we wszystkich inwestycjach, nie we wszystkich sytuacjach jest właściwy tryb. To trzeba ocenić, trzeba dokonać pewnego modelu finansowego i ocenić, czy w tym trybie warto inwestycje zrobić. I część jest to w interesie publicznym, część nie. Natomiast na pewno ten poziom 20% jest poziomem, który by nas zadowalał. To oczywiście bardzo długa perspektywa, ale
Do końca 2020 roku podobno 5% zakładacie, że tak to będzie.
dokładnie, no chcielibyśmy, żeby 5% osiągnąć już w najbliższym roku, ale to jest bardzo ambitne zadanie. Ja przypomnę, że w partnerstwie publiczno-prywatnym od początku funkcjonowania ustawy mamy sto kilkadziesiąt umów. Tylko sto kilkadziesiąt umów. Jak przeliczymy to na lata, to jest po kilka umów dosłownie rocznie, więc to jest absolutnie zadowalające. Natomiast zapyta się samorządy, to one absolutnie mają chęć wejść w to partnerstwo. Jeszcze powiem tylko jedno, że spośród procedur konkursowych na wybór partnera prywatnego mniej niż 40% się kończy rzeczywiście wyborem tego partnera. Więc brakowało takiego systemu, ekosystemu prawnego, ale też doświadczenia. My dzisiaj mówimy w ministerstwie, zapraszamy wszystkich chętnych, którzy mają pomysł na inwestycje. My spróbujemy to wyliczyć i pomóc tak, ażeby samorządy miały jak najprostszy model wejścia do finansowania inwestycji.
Mówi pan o samorządach, okej, z jednej strony samorządy, ale z drugiej strony jak przekonać tego partnera prywatnego do takiej inwestycji, do współpracy z samorządem?
No to też wymaga oczywiście przestawienia się i
Bo to także ryzyko dla takiego prywatnego partnera, prawda?
to jest oczywiście postawienie właściwych granic przy podziale ryzyka między podmiotem publicznym a partnerem prywatnym. Nie wszystko jest w stanie zaakceptować partner prywatny, czyli nie wszystkie ryzyka weźmie na siebie. I wielką sztuką, w zasadzie najważniejszą w partnerstwie publiczno-prywatnym jest tak postawić ryzyka, żeby opłacało się zarówno podmiotowi publicznemu, jak i podmiotowi prywatnemu.
Czy będzie większa gwarancja ze strony rządu dla tego prywatnego partnera teraz?
Tak, my chcemy zbudować modelowe inwestycje w różnych branżach. Najwięcej wniosków spływa nam w zakresie chociażby parkingów wielopoziomowych, w zakresie budownictwa mieszkaniowego komunalnego oraz też budynków użyteczności publicznej oraz w zakresie oczyszczania ścieków. Tam najwięcej jest wniosków o to, że samorządy chciałyby w partnerstwie realizować te inwestycje. I co my teraz robimy? W ciągu kilku miesięcy zbudujemy przykładowe modele finansowe dla parkingu, dla budynku mieszkalnego, dla właśnie takiego małego budynku użyteczności publicznej na urząd, jakąś instytucję publiczną. Będą gotowe dokumenty takie sztampowe dla procedury wyboru partnera i wzór umowy. To jest najważniejsze, bo samorządy tutaj nie mogą sobie poradzić. My będziemy mieli konkretne wyliczenia. Jeżeli zdecydujecie się na taki parking, to zapłacicie tyle, tyle będzie kosztowała sama budowa, takie będą związane z tym okoliczności jakby otaczające całą inwestycję. Więc chcemy podprowadzić te inwestycje maksymalnie jak się da, żeby samorządy, jeżeli mówią, mamy potrzebę inwestycyjną tego rodzaju, plus działkę, to w zasadzie cała reszta jest przygotowana przez ministerstwo.
Ale takie partnerstwo publiczno-prywatne to także współpraca nie tylko Ministerstwa Inwestycji i Rozwoju, ale kilku resortów, prawda? To będzie zależało też od pana?
Pełnomocnik w zasadzie... Tak, pełnomocnik ma skoordynować właśnie pracę na poziomie rządowym, ponieważ my chcielibyśmy jako rząd, jako państwo pokazać i dać trochę przykład samorządom i sami też zrealizować sporo więcej inwestycji niż teraz w partnerstwie publiczno-prywatnym. Chciałbym, żeby w każdym resorcie wyselekcjonować zapotrzebowania i przeanalizujemy to pod kątem właśnie realizacji w partnerstwie publiczno-prywatnym. I rola właśnie pełnomocnika będzie taka, że będzie miał wpływ na to, którą inwestycję właśnie wskazać w danym innym ministerstwie do realizacji w partnerstwie publiczno-prywatnym. Będę chciała, żeby wybudowano tam jakiś budynek chociażby z zakresu wymiaru sprawiedliwości. Mamy przykład w Nowym Sączu. Nowy budynek sądu, on już dzisiaj stoi, ale chciałbym, żeby kolejny budynek w tym trybie powstał. Można budować również w tym zakresie budynek szkolny. Można wybudować drogę. Mamy szereg pomysłów i w każdym resorcie będziemy wybierać inwestycje, które można w tym trybie realizować.
Na koniec zapytam, no 3 miesiące niespełna zostały do wyborów parlamentarnych. Czy to trochę nie za późno rola takiego pełnomocnika? Nie będzie pan miał czasu na zrealizowanie tych wszystkich zapowiedzi?
Ja, szanowni Państwo, i my też wspólnie myślimy troszeczkę o szerszej perspektywie, to znaczy jesteśmy przekonani, że będziemy mogli kontynuować nasze prace również po październiku tego roku, więc ja jestem przekonany, że ta perspektywa przyszłej kadencji to jest czas wystarczający do tego, żeby radykalnie podnieść wydajność w zakresie partnerstwa publiczno-prywatnego. Te 3 miesiące sporo da się zrobić, będziemy mieli gotowe już praktycznie modele, będziemy też mieli większy zespół, będziemy też robili szkolenia dla samorządów, będziemy też namawiać urzędy marszałkowskie, żeby przy udziale środków europejskich realizować partnerstwo publiczno-prywatne. Bo są takie przykłady, gdzie można zrealizować tak zwany projekt hybrydowy, czyli udział własny samorządu sfinansować kapitałem prywatnym partnera. I takie przykłady mamy chociażby w Zgierzu, gdzie zrealizowano termomodernizację budynku użyteczności publicznej. Więc naprawdę jest sporo czasu i każdego dnia my w zasadzie robimy krok do przodu. Ja codziennie zajmuję się Od momentu wejścia do urzędu. Traktuję to jako mój konik i codziennie zajmuję się sporą część czasu pracy właśnie tą dziedziną.
Czyli ja rozumiem, po październikowych wyborach parlamentarnych liczy pan także, że później ta rola pełnomocnika w tym względzie, czyli partnerstwo publiczno-prywatne, będzie zachowana, tak?
Absolutnie, absolutnie tak. Bez względu na to, zresztą kto będzie rządził, to chciałbym, żeby została zatrzymana. Mam nadzieję, że my będziemy kontynuować te działania. Ja oczywiście poddam się ocenie mojej pracy kilkumiesięcznej w tym zakresie i będę czekał na rozstrzygnięcia w tej sprawie.
Waldemar Buda, wiceminister inwestycji i rozwoju, pełnomocnik rządu do spraw partnerstwa publiczno-prywatnego, był gościem Radia Łódź. Dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję, życzę miłego dnia.